Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Konrad Książak z kanału Konrad Książak G P W Notowania. Witam w kolejnym odcinku serii analizy fundamentalnej spółek. No i dzisiaj będziemy się głównie przyglądać temu, czy na spółki rzeczywiście będzie miał wpływ ten konflikt na Ukrainie, konflikt, który wywołała Rosja. No oczywiście duża część spółek jest w to zaangażowana, to znaczy mówimy tutaj o tym, że jednak jakieś takie negatywne reperkusje będą właśnie ze względu na ten konflikt. No też jeżeli będą jakiś taki negatywny scenariusz dla danej spółki, to pytanie, czy on bardzo mocno odbije się na wynikach, czy jednak tylko trochę, no bo umówmy się, że każda spółka inaczej to odczuje, każda branża też inaczej to odczuje i na różnych polach. Także dzisiaj dwie spółki z różnych branż, no i pytanie, czy one to jakoś bardzo mocno odczują. Na początek będzie spółka Wielton. Spółka Wielton, która głównie no, produkuje tutaj naczepy i z tego jest najbardziej znana. Oczywiście, jeżeli chodzi o Wielton, no to możemy nie spotkać jakoś strasznie dużo tych właśnie naczep Wieltonu na drogach, ze względu na to, że oni robią to przez różnego rodzaju spółki. Tak naprawdę grupa jest obecna w wielu krajach, w dużych krajach, jak na przykład Wielka Brytania, Francja, więc tutaj cała grupa jest obecna poprzez właśnie różne marki na całym europejskim rynku. No i oni się rozwijali przez ostatnie lata w ten sposób, że właśnie przejmowali różnego rodzaju, różnego rodzaju marki na innych rynkach, na rynkach zagranicznych i właśnie poprzez to coraz mocniej zwiększali te przychody. No jeżeli byśmy zobaczyli na przychody spółki Wieltonu, to możemy zobaczyć, że one mocno się zwiększyły w tych ostatnich latach z dwa tysiące piętnastego roku sześćset trzydzieści milionów złotych do dwa tysiące dziewiętnastego ponad dwa przecinek trzy miliarda złotych. No mieliśmy ten dwa tysiące dwudziesty, no który oczywiście, jeżeli to jest spółka, która działa w jakkolwiek branży transportowej, no to ten rok był dla niej dużo słabszy, no ale przez ostatnie, przez ostatni rok już wraca do tych dobrych, dobrych wyników, jeżeli chodzi o spółkę. No i biorąc pod uwagę Wielton, czy tutaj ten, ta agresja Rosji na Ukrainę bardzo mocno spółkę, spółkę dotknie. No, spółka wydała komunikat, że jeżeli chodzi o ubytek przychodów, bo taki ubytek przychodów będzie, chce uzupełnić z rynków, z tych z rynków wschodnich, chce zastąpić większą aktywnością na innych rynkach Europy i Afryki, no, czyli planuje zwiększyć po prostu uczestnictwo właśnie w tych innych rynkach poza, poza Rosją. Tutaj jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty drugi, no to to jest myślę, że myślę, że duży problem, że odwołali realizację celów na ten dwudziesty drugi rok, no bo będzie jakiś ubytek przychodów z rynków wschodnich, tak, no bo oni są mocno na tym rynku między innymi, między innymi rosyjskim. Na ten moment kontynuacja jest, jeżeli chodzi o przygotowanie nowej, nowej strategii. Ta nowa strategia już będzie zawierała tę sytuację geopolityczną, no to co się obecnie, obecnie dzieje, więc tutaj to jest, myślę, że myślę, że problem. No i tutaj właśnie najgorsze jest to, że oni odwołali te cele na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. To zobaczymy, jaka będzie ta, jaka będzie ta strategia. Jeżeli chodzi o przychody na rynkach Rosja, Ukraina, Białoruś, to było około jedenaście przecinek jeden procent ze sprzedaży grupy Wielton. Nie jakoś strasznie dużo, ale jednak to jest no, zauważalny udział. No nie ma co się oszukiwać, jedenaście procent, jedna dziewiąta mniej więcej tego, co wszystkiego zarabiamy, to jest jednak udział, udział zauważalny. Nie jakiś taki strasznie duży, ale jak mówię, jak mówię zauważalny. Tutaj dwa tysiące dwudziesty pierwszy dziewięć i pół procent przychodów to jest właśnie ten sam rynek, sam rynek rosyjski, ponad dwa tysiące trzysta produkty. No i to spółka w Rosji zajmowała dziewiąte miejsce w rejestracji nowych naczep, przyczep, udział rynkowy około cztery procent. Ten udział rynkowy też tam nie jest strasznie, strasznie duży. Jeżeli chodzi o rynek ukraiński, to jest tylko jeden przecinek sześć procent przychodów, no ale udział w rynku jest większy, no bo ten rynek tam jest dużo, dużo mniejszy, dwanaście, dwanaście procent. Tutaj problemem też jest to, i to jest dużym problemem, że jeżeli były jakiekolwiek spółki, które mają swoje jakieś fabryki, zakłady właśnie na terenie, na terenie Federacji Rosyjskiej, problem tutaj jest taki, że dalej nie wiadomo, co się z tym stanie, no bo tak naprawdę Putin mówił o tym, że jeżeli ktoś nie chce u nich prowadzić biznesu, no to mogą znacjonalizować jego, jego majątek. No dla Rosji, tak już moim zdaniem, to byłaby fatalna decyzja, no bo to oznacza po prostu, że tam nikt nie zainwestuje przez najbliższe kilkadziesiąt lat. No umówmy się, jeżeli mam takie ryzyko biznesowe, że nagle prezydent czy, czy premier powie, że nacjonalizujemy mój majątek, no to oczywistym jest to, że ja tam po prostu pieniędzy nie włożę, więc to jest, to jest jakby strzał w kolano i to ogromny dla Rosji, no ale obawiam się, że mogą się do tego, mogą się do tego posunąć. No i jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Wielton, mówią o tym, że negatywny rozwój sytuacji może spowodować konieczność utworzenia odpisów na należności. No bo wiemy wszyscy, że jeżeli chodzi o duże spółki, odbywa się to tak, że jak dostarczamy towar, no i ten kontrahent ma nam zapłacić, to jest jako należność, to jest to nam się należy, no ale jeszcze fizycznie gotówki tutaj nie mamy. No i niestety, niestety, ale tutaj jeżeli chodzi o Wielton, no też na ten rynek rosyjski sprzedaje. No i tutaj mówimy o tym, że utworzenie odpisów na należności, jak również odpisów z tytułu trwałej utraty wartości aktywów cztery miliony euro, no przy obecnym kursie euro okolice tych osiemnastu milionów złotych, to, to jest, myślę, że dosyć dużo, chociaż biorąc jakby pod uwagę wszystkie aktywa spółki, już się tak zagłębiając bardziej w bilans, no to widzimy, że jeżeli chodzi o aktywa trwałe siedemset milionów złotych, aktywa obrotowe miliard, więc jakby na tle tych wszystkich, jeżeli chodzi o wszystkie aktywa, aktywa razem jeden przecinek siedem, prawie jeden przecinek osiem miliarda, to nie jest jakoś, jakoś dużo, więc tutaj też bym raczej, raczej nie panikował, no ale oczywiście jest to minus, no nie da się ukryć, że jest to, że jest to minus.
No i odwołali te cele, cele strategiczne, odłożyli publikację strategii na lata dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć, była planowana na przełomie kwietnia i maja, będzie później. No też pewnie Wielton czeka na to, jak ta sytuacja się rozwinie, no bo tak naprawdę w tym momencie nie wiemy, czy ten konflikt potrwa jeszcze pięć dni, czy jeszcze pięćdziesiąt dni, więc myślę, że to jest takie zupełnie logiczne ze strony Wieltonu, żeby jednak tutaj poczekać, zobaczyć, co się będzie, co się będzie działo. No szkoda, zwłaszcza jeżeli chodzi o te cele na dwudziesty, na dwudziesty drugi rok. Rosja może nie była jakimś dużym rynkiem, ale też problemem tu jest to, że Wielton uważał Rosję za jeden z rynków strategicznych, czyli taki rynek, który się bardzo dynamicznie rozwija. Mówili tutaj o tym w raporcie chociażby za trzeci kwartał, kiedy jeszcze no, nie było nic wiadomo o jakiejkolwiek agresji. Zapotrzebowanie na usługi transportowe w Rosji jest ogromne. No, jest to największy kraj na świecie, mieszka bardzo dużo, w którym mieszka większość, większość ludności mieszka na zachodzie, podczas gdy jego bogactwa naturalne znajdują się na, na wschodzie. I tutaj mówili, że to jest jednak rynek, rynek strategiczny. Więc tutaj, więc tutaj mówimy o tym, że mówimy o tym, że no jednak Wielton chciał rozwijać się na tym rynku i moim zdaniem na pewno w tej strategii było właśnie zapis, że ten rynek rosyjski jest jednym z tych rynków strategicznych. Zresztą oni tu opisali znaczny potencjał rosyjskiego rynku, dostrzegła już większość globalnego rynku producentów pojazdów użytkujących, użytkowych, lokalizując w Rosji ostatnimi, w ostatnich latach swoje montownie i centra serwisowe, więc tutaj widzimy, że no inne podmioty też tak naprawdę zaczęły wchodzić w Rosję. No mało kto mógł się wtedy, wtedy spodziewać, co się później stanie. No i to oczywiście jest problem nie tylko dla Wieltonu, też dla innych, no ale, ale Wielton oczywiście też na to, na tym ucierpi. No te cele na dwudziesty drugi rok były, były ciekawe, no bo tutaj mówiliśmy o tym, że miał być wzrost przychodów do około no prawie cztery miliardy złotych, trzy przecinek osiem miliarda, miliarda złotych, a jak sobie zobaczymy, te przychody były na poziomie no, dwa okolice przed tym, przed tym kryzysem w dwa tysiące dwudziestym dwa, trzy, dwa, cztery miliarda, więc to byłby duży wzrost, bardzo duży wzrost przychodów. No i oczywiście rynek zareagował na to pozytywnie, że, że właśnie takie były plany. No teraz okazuje się, że już te plany są nieaktualne, chcą też wypłacić dywidendę za dwa tysiące dwudziesty, za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. No tutaj wcześniej te dywidendy były na poziomie dwudziestu do trzydziestu groszy. No teraz nie wiadomo tak naprawdę, jak to będzie, jeżeli chodzi o tę, jeżeli chodzi o tę dywidendę, no bo no wszyscy widzimy, że jednak problemy tutaj, problemy tutaj będą. Miał być i rosnący wolumen sprzedaży, i dobra marża EBITDA na poziomie okolic sześciu procent i bardzo dobre przychody, no ogromny wzrost tych przychodów miał być trzy przecinek osiem miliarda z dwa przecinek siedem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, bo te wyniki szacunkowe już już znaliśmy za dwa tysiące dwudziesty pierwszy i już te przychody były na dobrym poziomie, a tutaj miały być jeszcze zdecydowanie, zdecydowanie wyższe. No i tutaj jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o dwudziesty drugi rok, to Wielton miał rosnąć na różnych rynkach. Prawdopodobnie na rynku rosyjskim też wiemy już, że tego, że tego nie będzie. I jak jeszcze raz powtarzam, to nie jest i żaden dramat dla spółki Wielton, że, że tutaj na tym rynku rosyjskim nie będą się rozwijać. Jak mówiłem, około dziesięć do jedenastu procent to są te rynki wschodnie, Rosja, Rosja, Ukraina. No ale jednak jest to zauważalne i będzie to zauważalne, no i pewnie w przychodach, i też pewnie, pewnie w zyskach. No a jeżeli chodzi o zyski, no to też pamiętajmy o tym, że Wielton musi kupować różnego rodzaju surowce. No i to jest, to jest, to jest między innymi aluminium, to jest między innymi też, innymi też stal. No a wiemy, co się teraz dzieje z powodu tej agresji Rosji na Ukrainę, że jednak ten stal rośnie. No i tutaj jest, jest pewien problem, nawet można powiedzieć duży, duży problem, może być problem z dostępnością tej stali, więc tutaj to jest, myślę, że taki największy albo jeden z największych minusów. No oczywiście tutaj można powiedzieć, że w łatwy sposób jesteśmy w stanie to rozwiązać, bo pamiętajmy, że Unia Europejska no, ma podpisane różnego rodzaju takie umowy odnośnie tego, że z różnych państw nie bierze stali albo bierze z tych państw, które mają stal, bardzo mało tej stali, więc tutaj jeżeli była podbramkowa sytuacja, możliwe, że, że te umowy zostałyby zerwane albo jakoś czasowo wstrzymane, więc tutaj decyzjami politycznymi można to zmienić, ale pamiętajmy, że to nie może zmienić sobie Polska, tylko musi cała Unia Europejska. No i tutaj myślę, że jest, jest problem, bo jednak są kraje w Unii Europejskiej, które no są, myślę, że tak mocno przeciwko różnym takim mocnym sankcjom przeciwko, przeciwko Rosji. Myślę, że każdy, każdy wie, o którym dużym europejskim kraju mówię, więc tutaj ciężko jednoznacznie określić, czy rzeczywiście, rzeczywiście mogą być jakieś spadki właśnie jeżeli chodzi o stal, no bo ostatnio to były bardzo mocne wzrosty, no i te wzrosty oczywiście nie służą spółce Wielton, no i też aluminium. Jeżeli chodzi o aluminium, tutaj też mamy bardzo mocne, bardzo mocne wzrosty. Ostatnio był taki aż wystrzał, jeżeli chodzi o to, o to aluminium. No teraz już aż tak źle, aż tak źle nie jest, ale widzimy, że jednak biorąc pod uwagę no chociażby ten wykres pięcioletni, bardzo duży wzrost, no czyli wzrost po prostu kosztów, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi właśnie o Wielton, no bo tym, tymi kosztami są tutaj właśnie aluminium, tymi kosztami jest stal. No wszyscy wiemy też, że złotówka jest teraz stosunkowo słaba, więc jeżeli tak aluminium czy stal kupujemy i płacimy za to w dolarach, no to to też nie jest do końca korzystne, chociaż z drugiej strony duży udział eksportu tutaj, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o Wielton, ich można powiedzieć, można powiedzieć ratuje.
Zarejestrowali w, od początku roku, styczeń, luty, siedemset pięćdziesiąt sześć nowych przyczep i naczep, pięćdziesiąt siedem procent więcej, więcej rok do roku, więc tutaj to jest, myślę, że myślę, że duży, duży plus i udział firmy w rynku wyniósł siedemnaście ponad procent wobec dwunastu w analogicznym okresie dwa tysiące dwudziestego, dwudziestego roku. Ogólnie w okresie styczeń-luty zarejestrowano prawie czternaście procent więcej tych przyczep naczep rok do roku, więc tutaj na ten moment jakby wyglądało to wszystko dobrze. No niestety ta sytuacja w Rosji mocno tutaj pogorszyła, pogorszyła sytuację Wieltonu. Jak mówię, to nie jest jakiś ogromny dramat, tak? No ale z jednej strony jedna dziewiąta przychodów, no już jej po prostu nie ma. Mamy też możliwość tego, że jednak będzie tutaj, będzie tutaj właśnie no, potrzeba tak naprawdę dużych odpisów. No te odpisy już, te odpisy już, już są, tak? No i one w pierwszej kwartale będą około cztery miliony euro, tak, czyli te osiemnaście milionów złotych około. No oprócz tego mamy też to, że jednak Wielton mocno planował rozwijać się na tym rynku rosyjskim. Oprócz tego mamy wzrosty, wzrosty kosztów. No i myślę, że o te wzrosty kosztów tutaj najbardziej bym się obawiał, tak, no bo o ile, jak mówię, bez Rosji oni są w stanie sobie spokojnie poradzić, nawet jeżeli mówimy o tych odpisach, ok, to są jednorazowe odpisy, no i jest to oczywiście sytuacja negatywna, ale raz to odpiszemy i już, już można powiedzieć mamy z głowy, no to jednak sytuacja na rynku surowców no nie pomaga spółce Wielton. Ja wiem, że oni są w stanie przerzucać to wszystko na klienta. Pytanie, czy, no, czy w stu procentach będą w stanie te, tutaj te koszty przerzucać na, na klienta. Tego można się w tym momencie, w tym momencie obawiać. Wciąż nie wiemy, co z dywidendą, czy ta dywidenda będzie. Początkowo ona miała być, no ale skoro tutaj mamy jakąś nowelizację, można powiedzieć, tych celów strategicznych, no to w tym momencie tak naprawdę nie wiemy, czy ta dywidenda tutaj, czy ta dywidenda tutaj będzie, czy jednak, jednak spółka będzie chciała bardziej, bardziej zachować te pieniądze dla siebie. No patrząc, jeżeli chodzi o sam bilans, no to spółka pod względem pieniędzy, pod względem takiej czystej gotówki, no nie ma tak strasznie dużo tego, tego kapitału. Środki pieniężne na poziomie pięćdziesięciu milionów złotych, no w stosunku do tutaj, jeżeli chodzi do wielkości spółki, to nie jest jakoś dużo. Kapitał zapasowy na poziomie siedemdziesięciu dwóch milionów, on jest cały czas tutaj taki, taki sam, więc prawdopodobnie z tego kapitału zapasowego nie będą chcieli, nie będą chcieli korzystać. No zobaczymy, jak to, jak to będzie, czy właśnie spółka nie będzie chciała sobie trochę podwyższyć tego kapitału zapasowego właśnie pieniędzmi z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ciężko tutaj jednoznacznie jednoznacznie powiedzieć. No w każdym razie zauważmy, że ta dywidenda jest na poziomie okolic dwudziestu milionów złotych, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o cały rok. No a tutaj biorąc pod uwagę spółka, ona, oni zarabiają dużo więcej niż te dwadzieścia milionów, więc możliwe, że ta dywidenda na poziomie właśnie jakichś trzydziestu, trzydziestu groszy tutaj będzie. No w każdym razie trzeba słuchać tych komunikatów, komunikatów spółki. Na ten moment tutaj styczeń, luty wygląda to dobrze, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o rejestrację naczep, jeżeli chodzi o rejestrację naczep, przyczep, więc tutaj biorąc pod uwagę biorąc pod uwagę właśnie to, co się dzieje obecnie w spółce, jest, podejrzewam, że w miarę dobrze pod względem przychodów. Bałbym się o koszty, czyli bałbym się właśnie o ten przyszły zysk, przyszły zysk netto, czyli tutaj jeżeli chodzi o ten konflikt na, na Ukrainie, no to bardziej patrzę na to, że jednak surowce poszły do góry i to może być taki duży minus, jeżeli chodzi o spółkę, o spółkę Wielton. Drugą spółką, o której chciałem dzisiaj powiedzieć, jest spółka Arctic Paper. Arctic Paper no, zajmuje się papierem, tak jak sama nazwa, sama nazwa wskazuje, to są jakieś papiery premium, książkowe, graficzne, opakowania specjalne, papiery do druku cyfrowego. Oni też mają swoją spółkę zależną, która zajmuje się celulozą. Arctic Paper też pokazał swoją, swoją strategię, gdzie tutaj jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o właśnie tę spółkę, no to no to chce coraz mocniej wchodzić właśnie w ten segment celulozy. To jest też spółka, która można powiedzieć chce coraz mocniej ograniczać swoje, swoje koszty. No jest to jednak biznes energochłonny. No i tutaj na przykład startuje elektrownia wodna w Arctic Paper, także tutaj jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o spółkę, w te takie cele środowiskowe się wpisuje, no bardziej patrząc na koszty, po prostu tutaj będą sobie obniżać te, obniżać te koszty, taki przynajmniej jest plan. W tym momencie osiem osiemdziesiąt pięć za, za jedną, za jedną akcję, sześćset milionów złotych kapitalizacji. Tutaj, tutaj też jest spółka, która zaczęła regularnie, można powiedzieć, chyba wypłacać już dywidendę, bo mamy trzydzieści groszy, teraz rekomendowana czterdzieści, myślę, że to dalej będzie szło w tę, szło w tę stronę, czterdzieści groszy, no to też nie jest jakaś strasznie słaba stopa dywidenda, to okolice chyba czterech procent tego, co, z tego, co tutaj, co tutaj widzę. Jeżeli chodzi o te wyniki finansowe spółki Arctic Paper, no to zauważmy, że od tak naprawdę dwa tysiące trzynastego roku mniej więcej stoimy w miejscu, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o przychody. Warto zauważyć, że spółka bardzo często mówi nam o wykorzystaniu mocy produkcyjnych. Te mocy produkcyjne są wykorzystane zazwyczaj w okolicach no, stu, stu procent, także tutaj jest małe pole do, małe pole do popisu w tym momencie, no chyba że będziemy bardziej szli w innym kierunku, to znaczy nie chodzi o to, żeby robić więcej różnych produktów, tylko inne, na przykład o wyższej, wyższej marży, tak? Także tutaj to jest możliwe, żeby, żeby polepszyć te wyniki finansowe. No i biorąc pod uwagę te finanse, no to widzimy, że zysk netto, a właściwie zysk netto akcjonariuszy jednostki dominującej, bo tutaj na to patrzymy, Za ten dwa tysiące dwudziesty rok był naprawdę bardzo dobry, sto jedenaście milionów, wcześniej osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy miliony, teraz okolice osiemdziesięciu pięciu za te ostatnie, ostatnie oficjalne cztery, cztery kwartały, czyli trzy kwartały dwudziestego pierwszego, jeden dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestego. No też możemy zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o spółkę, jeżeli chodzi o finanse. No to tutaj środki pieniężne widzimy sto pięćdziesiąt prawie milionów złotych, kapitał zapasowy czterysta milionów złotych, więc tutaj jest bardziej bezpiecznie niż w przypadku, niż w przypadku chociażby spółki, spółki Wielton, więc to jest na pewno, na pewno plus. W ostatnim roku spółka no, trochę urosła z tych poziomów sześć pięćdziesiąt, sześć sześćdziesiąt, a teraz osiem osiemdziesiąt pięć, gdzie nawet przebijała te dziewięć trzydzieści. No i jeżeli chodzi o spółkę, ograniczeniu w handlu z Rosją nie wpłyną na wyniki Arctic Paper. W wolny wolumen grupa skieruje na zachód. No i jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o Arctic Paper, no to oni tutaj mówią, że sprzedaż do Rosji i na Białoruś może spaść do zera i to myślę, że nie jest nic, nic odkrywczego. Dziwne byłoby, gdyby tak się, gdyby tak się nie stało, ale nasza sprzedaż w dwudziestym pierwszym roku na Białoruś i do Rosji i na Ukrainę nie przekroczyła jeden przecinek siedem procent udziału w całej, w całej grupie, no, czyli niecałe dwa procent, niecała jedna pięćdziesiąta, bliżej jednej sześćdziesiątej to jest ten właśnie rynek Rosja, Białoruś, Ukraina, więc tutaj myślę, że nie będzie jakiegoś dużego, dużego problemu właśnie z zamknięciem tych, tych rynków, no bo na ten moment widzimy, że, że jest po prostu zamknięcie tych rynków. No i tutaj mówią, że w sposób bezpośredni grupa nie będzie w jakikolwiek sposób dotknięta problemami wynikającymi z wydarzeń za naszą wschodnią, za naszą wschodnią granicą. No i tutaj mówimy właśnie o tym, że sprzedaż prawdopodobnie spadnie do zera, ale jest ona naprawdę bardzo, bardzo mała, więc tutaj nie ma się absolutnie, ma absolutnie czego obawiać. Wolne moce produkcyjne skierują na wyprodukowanie papieru, który bez problemu znajduje klientów w Europie Zachodniej. No umówmy się, teraz ten segment papieru jednak no, powinien, powinien rosnąć ze względu na to, że coraz mocniej odchodzimy od plastiku. W niektórych produktach taki właśnie papier, celuloza jest w stanie nam to zastąpić. Też pamiętajmy o tym, że coraz więcej jest sprzedaży przez internet, a skoro jest więcej sprzedaży przez internet, to też więcej te, te, tektury papieru potrzeba właśnie na, potrzeba tutaj na to, żeby, żeby właśnie obsługiwać te różnego rodzaju paczki. No a co za tym idzie, w spółce Arctic Paper zwiększa się jednak ten, jednak ten rynek. No i tutaj mówią o tym, że w dalszym ciągu odnotowują wysoki wzrost popyt, wysoki popyt zarówno na celulozę, jak i na, jak i na papier i to jest na pewno duży, duży plus. Ale dbają też o, o ceny tak naprawdę, no bo tutaj mówimy o tym, że zaplanowali w tym roku dwie podwyżki cen, jedną w wysokości stu dwudziestu euro z początkiem stycznia, kolejną pięćdziesiąt siedemdziesiąt od pierwszego kwietnia. No czyli tutaj no, mocno, mocno też chcą, chcą iść w, w marżę. Tutaj mówią o tym, że jest to ze względu na to, że Podwyżki wynikają z jednej strony z wykorzystania koniunktury, z drugiej z konieczności rekompensowania wzrostu cen między innymi, między innymi transportu. No i jak tutaj mówiłem, moce produkcyjne około dziewięćdziesiąt dziewięć procent tutaj są, są wykorzystywane. Przewidują też podobny poziom na drugi kwartał, czyli tutaj można powiedzieć, że już nie mamy, nie mamy pola do, nie mamy pola do popisu, tylko też warto zauważyć, że był pewien problem w pierwszym kwartale. W ostatnim tygodniu blackout w zakładzie w Kostrzynie związany z sytuacją pogodową, więc, pogodową, więc to może trochę zmniejszyć te wyniki finansowe. <clears throat> A jeżeli chodzi o dwudziesty pierwszy rok, to zysk netto na poziomie stu siedemdziesięciu sześciu milionów złotych, trzy przecinek cztery miliarda złotych przychodów. Możemy sobie to jeszcze raz zobaczyć. Przychody właśnie lekko wzrosły, trzy przecinek cztery, no i tutaj ten zysk netto bardzo, bardzo mocno wzrósł. Jeszcze raz możemy to zobaczyć, sto siedemdziesiąt sześć milionów złotych. No z tym, że tutaj patrzymy na zysk netto akcjonariuszy jednostki, jednostki dominującej. No i tutaj mówimy o tym, że jest to sto dwadzieścia siedem milionów złotych, wzrost o czternaście i pół, czternaście i pół procenta, czyli też mamy, mamy tutaj fajne, fajne wzrosty, jeżeli chodzi o te wyniki, o te właśnie wyniki finansowe. No i jeżeli chodzi o spółkę, to nie jest tak, że to były pierwsze podwyżki, bo oni już wcześniej podwoży-, podnosili ceny produktów w trzeci, w czwartym kwartale i ponownie właśnie na początku dwudziestego drugiego roku mają, podnieśli i mają później, później podnosić. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o spółkę, no to mówili, mówili właśnie o tym, że łączny efekt wyższych cen i lepszego miksu produktowego. To, co, to o czym mówiłem. Ciężko, żeby sprzedawali więcej, tak dużo więcej, ale bardziej tutaj można właśnie manewrować tym, co sprzedajemy i z jaką, z jaką marżą, z jaką marżą sprzedajemy, więc to jest na pewno, na pewno duży, duży plus. Rok dwudziesty drugi zapowiada się też pozytywnie w segmencie celulozy, papieru, więc tutaj ze względu na, znaczy jeżeli chodzi o ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok, jeszcze też jakichś dużych, dużych problemów nie ma. No też ich zależna spółka Rottneros, na nią też warto, warto patrzeć. Ten dwudziesty pierwszy rok też miała, miała myślę, że myślę, że dobry tutaj i pod względem, i pod względem przychodów dobrze jej się wiodło, w miarę dobrze jej się wiodło i pod względem wyniku finansowego też tutaj ciężko się do czegokolwiek, do czegokolwiek przyczepić. No spółka Arctic Paper też informuje wcześniej nas, jakie wyniki finansowe miał właśnie spółka Rottneros, więc tutaj to nie jest jakieś, jakieś zaskoczenie. No i tutaj myślę, że taka istotna inwestycja, no z tym, że to jest inwestycja na, na następne kilka, kilka lat. Arctic Paper i Rottneros, czyli no ta ich spółka zależna, zainwestują w fabrykę produkującą tacki z formowanego włókna celulozowego. I to są właśnie tacki, które na przykład mogą być wykorzystywane do jakiejś żywności, tego typu rzeczy. No i właśnie to jest to też, o czym wcześniej mówiłem. Mamy ten segment opakowań od których odchodzimy ze względu na, ze względu na ekologię, tak, od plastiku odchodzimy, no ale coś za to musi, musi być. No i tutaj Arctic Paper właśnie wymyślił, że oni też mogą wejść właśnie w ten, w ten segment. No i tutaj mówimy o tym, że inwestycja piętnaście milionów euro właśnie w fabrykę tacek, o której, o której tutaj mówiliśmy, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt z, ze swoją spółką Rottneros. No i tutaj fabryka będzie produkować osiemdziesiąt milionów tacek rocznie, szacowane roczne przychody na poziomie dziewięć jedenaście milionów euro i marża E B I T na poziomie ponad dwudziestu procent po osiągnięciu pełnych zdolności operacyjnych, czyli tutaj widzimy, że ta marża będzie bardzo, bardzo wysoka, no ale tutaj mówimy, że uruchomienie nowej fabryki na koniec planowane jest dwudziestego trzeciego roku, więc jeszcze trochę do tej, do tego uruchomienia tej fabryki będzie, no ale myślę, że pomysł całkiem, całkiem ciekawy, jeżeli chodzi o Arctic, Arctic Paper. No i tutaj dlaczego oni podnieśli tak naprawdę te ceny? Mówiliśmy o tym, że ceny już podnieśli i jeszcze będą, będą podwyżki. Ceny papieru w czwartym kwartale wzrosły w stosunku do trzeciego kwartału. Było związane z dogania-, doganianiem rosnących, rosnących kosztów. Cena celulozy jest ta sama, ale wzrosły ceny energii, gazu, transportu, ceny ropy naftowej, środków chemicznych używanych do produkcji papieru i celulozy, dlatego te podwyżki tutaj były. No i obawiam się troszeczkę tego, że no w tym momencie też mamy wzrost cen energii, gazu, transportu. Bardzo mocno wiemy, co się dzieje na ropie, chociaż ta sytuacja się trochę zaczyna uspokajać. No i obawiam się, czy te podwyżki, które Arctic Paper już zrobił i jeszcze zrobi, rzeczywiście skompensują w stu procentach spółce no, te podwyżki, tak naprawdę podwyżki kosztów, więc tutaj też myślę, że jest tutaj to istotne. Jak widzimy, ten konflikt w, za naszą wschodnią granicą na spółkę jakoś Arctic Paper mocno nie, nie wpłynie, prawdopodobnie mocno nie wpłynie. Obawiać się możemy właśnie o koszty, no bo jednak te koszty surowców, koszty transportu dalej rosną i to jest jakby taki główny wpływ właśnie na spółkę, na spółkę Arctic Paper. Jakichś specjalnych minusów tutaj nie widzę, ale też muszę przyznać, że jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o spółkę, no to czym jesteśmy w stanie jeszcze mocniej się rozwijać, skoro już wykorzystujemy te dziewięćdziesiąt dziewięć procent mocy, mocy produkcyjnych. Pytanie, czy właśnie będziemy, będziemy w stanie, w stanie tutaj jeszcze mocniej i jeszcze mocniej się jakoś rozwinąć. Tego bym się obawiał. No i też pytanie tutaj, czy ta dywidenda będzie mogła być, znaczy będzie jeszcze, jeszcze wyższa, też bym się troszeczkę obawiał ze względu po prostu na to, że oni teraz potrzebują dużo pieniędzy na ten, na ten rozwój, to o czym mówiliśmy, na tę nową fabrykę produkującą tacki. Więc tutaj, jeżeli chodzi o dywidendy, też nie widzę pola, żeby jakoś mocno się zwiększało. Spółka, jak mówię, nie jest jakaś zła, nie jest jakaś strasznie, strasznie zła. Tutaj nic złego się tak naprawdę nie dzieje. Konflikt absolutnie na nich, na nich nie wpływa. Pytanie, czy jest tutaj jeszcze pole duże do, do rozwoju i tego bym się bardziej, bardziej obawiał. Jeżeli chodzi o Wielton, no to tutaj widzimy, że jednak ten konflikt będzie miał na nich Wpływ, myślę, że dosyć istotny. No i też te właśnie ceny, między innymi aluminium, ceny stali, właśnie tutaj to może być takim minusem, jeżeli chodzi o Wielton, czyli obie spółki w jakiś sposób, można powiedzieć, dotknięte. Wielton dużo bardziej, no bo jak widzimy, ta Arctic Paper jednak ledwo co jest, jest dotknięta. Pytanie, jak to będzie z kosztami. Myślę, że to są jakby elementy wspólne tych spółek, że, że tutaj mogą być właśnie coraz większe problemy z tymi, z tymi kosztami właśnie do tego typu Tego typu spółki, no niestety, ale będą prawdopodobnie miały z tym problemy, no i do tego musimy się przyzwyczaić, że ten pierwszy, drugi kwartał to są takie kwartały, gdzie będą tego typu spółki stały pod znakiem zapytania. Chodzi mi tutaj głównie właśnie o marżę. Ja dziękuję bardzo za wysłuchanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy za tydzień, także do usłyszenia, samych zysków życzę. Cześć!